Cześć! Jakiś czas temu opublikowałam na Instagramie pewien y, filmik humorystyczny, który dotarł aż prawie do półtora miliona odbiorców. Totalnie nie spodziewałam się, że głupi filmik może odnieść aż tak duży sukces. No i w związku z tym, że mocno wyszłam poza swoją bańkę, no to pojawiło się kilka ciekawych komentarzy zahaczających bardzo szeroko o ogólnie świat beauty, więc pomyślałam, że jest to rewelacyjny moment, żeby właśnie wrócić do tych komentarzy i na ich temat porozmawiać. Myślę, że kilka komentarzy, które tam padło, było dość intrygujące, było ciekawe pod kątem y, takiej bardzo szeroko pojętej ogólnie branży beauty i chciałabym właśnie dzisiaj na ten temat porozmawiać, więc zostawcie łapkę w górę, subskrypcję i zapraszam do oglądania. Kompulsywne kupowanie ponad miarę jest obciachem, a nie powodem do heheszków. I ogólnie totalnie ja się zgadzam z tą drugą frazą, że kompulsywne kupowanie nie jest powodem do heheszków. I absolutnie różnego rodzaju schorzenia psychiczne nigdy nie są powodem do heheszków. Niemniej jednak kwestia kompulsywnego kupowania kosmetyków, rzeczywiście sądzę, że w obecnych czasach mamy naprawdę przesyt kosmetyków. Mam wrażenie, że chyba każda osoba jakikolwiek kosmetyk sobie nie zapragnie i nie wymyśli, to jest w stanie znaleźć taki preparat. I co więcej, odnoszę takie wrażenie, że nawet gdyby od jutra magicznie zniknęła jedna trzecia produktów kosmetycznych, to bardzo prawdopodobne, że nawet byśmy się nie zorientowały, że coś zniknęło z półek, albo nie miałybyśmy problemu, żeby znaleźć świetne zamienniki. Więc faktycznie rynek kosmetyczny z jednej strony jest mocno nasycony, nie wiem czy przesycony, ale powiem szczerze, że ciśnie mi się aż na usta, żeby użyć sformułowania przesycony, a dodatkowo cały czas jesteśmy stymulowane do tego, żeby kupować, kupować, interesować się. Zobacz, tu taki kosmetyk, a tutaj to, a tutaj to. Ten marketing kosmetyczny jest bardzo nachalny. Ja już to widzę od dłuższego czasu, że marketing kosmetyczny sprzyja temu właśnie, żeby kupować duże ilości tych kosmetyków i, i sobie gdzieś magazynować, bo potem za jakiś czas ich nie będzie. Te różne linie znikają. I chociaż aktualna sytuacja gospodarcza jest taka nieciekawa, to jednak mam nadzieję, że dużo osób wyciągnie troszeczkę z całej tej sytuacji takie, wiecie, zastanowienie się nad tym, ile kosmetyków kupuje, ile no jednak przez takie właśnie kupowanie w nadmiarze, zużywanie kosmetyków po części, potem wyrzucanie, bo się przeterminował, zapominanie o danym kosmetyku, robienie dużych zapasów w myśl tego, że się kiedyś zużyje, kiedyś się przyda i na przykład się to nie zużywa.
To mam nadzieję, że ta sytuacja, która jest teraz, że jednak ludzie robią bardziej zakupy rozważnie, będzie sprzyjała temu, żeby się zastanawiać nad tymi zakupami, żeby właśnie odejść od takiego kompulsywnego kupowania i nie mówię tu już o kompulsywnym kupowaniu, które byłoby aż schorzeniem stwierdzonym przez jakiegoś lekarza, tylko rzeczywiście też odnoszę wrażenie, że często kobiety tak mają, że w drogerii czują się jak w sklepie z zabawkami dzieci. Natomiast kosmetyk nigdy zabawką nie jest i jest to substancja, no nie można powiedzieć, że medyczna czy farmaceutyczna, ale bliżej jej do tego typu preparatu niż do jakiejś zabawki. Jednak jest to coś, co nakładamy na twarz, czy na ciało, czy na włosy i to rzeczywiście na tą skórę, czy na włosy oddziałuje, to ma jakiś wpływ. Więc warto jest jednak brać pod uwagę, co ta skóra lubi, czy włosy, jakie mają preferencje, jak to wszystko ze sobą dobierać. I wiecie, naprawdę chciałabym, żeby ten marketing kosmetyczny przestał być tak bardzo zzoomowany i skupiony na coraz to nowszych propozycjach i marketingowych coraz to nowszych rozwiązaniach i trendach, bo tak w świecie beauty są trendy, tylko właśnie, żeby się wrócić do tego, co jest clue w całej kosmetologii, czyli tak dobierać kosmetyki i tak dobierać substancje aktywne, żeby one nam przynosiły najlepsze rezultaty, takie jakich oczekujemy. Teraz wiadomo, dlaczego lokalne sklepy z chemią padły. I również jest to kwestia, nad którą mocno ubolewam, bo te małe sklepy z chemią, czyli po prostu powiedzmy takie lokalne drogerie. Ja to również obserwuję bardzo systematycznie. Od kiedy bardzo dynamicznie rozwija się ten rynek kosmetyczny, to zwłaszcza drogerie przeżywały renesans, te mniejsze, te lokalne, które zazwyczaj szybciej reagują na takie trendy, nowości, nowinki, bo chcą się wyróżnić ofertą, której nie ma popularna drogeria. Tylko od już tak powiedziałabym dwóch, trzech lat zmieniają się te trendy, którymi rządzą duże sieci. Jak zazwyczaj było tak, że do dużej sieci, żeby się dostać z dystrybucją jakiejś firmy, trzeba było mieć wyrobiony rynek. Trzeba było mieć jakby podkładkę pod to, żeby móc się pokazać w takiej dużej drogerii. No i zazwyczaj te małe punkty na tym korzystały, bo raz, że wybijały te mniej znane firmy, wyglądało to w taki sposób, że tradycyjny rynek, te mniejsze drogerie, czy jakieś apteki, czy sklepy zielarsko-kosmetyczne brały takie mniej znane marki do siebie, handlowały tym, opowiadały o tych kosmetykach, pokazywały tą markę, dzięki czemu dana marka zyskiwała większe uznanie, a ponieważ jakiś tam pułap, już jakieś uznanie i rozpoznawalność dana firma miała, no to wtedy miała podstawę do tego, żeby próbować dostać się do sieci. A w tym momencie ja nie siedzę tak bardzo w branży, wiecie, sieci, ale obserwuję, co się pojawia w sieciach i widzę, że mm, to już tak nie jest, że nawet do sieci wchodzą niszowe marki, których nigdy nie widziałam, na przykład na rynku takim tradycyjnym, w tych mniejszych, lokalnych drogeriach, zielarniach, aptekach.
I w tych dużych, popularnych drogeriach właśnie, że one też zaczynają przejmować ten trend. O, coś na rynku jest nowego, może to być intrygujące, bo przykładowo wpisuje się w trend naturalnej pielęgnacji, która wciąż jest na topie, no to spróbujmy to my wypromować. No i jeżeli taka duża sieć już promuje jakąś nowość, no to rzeczywiście y, robi bardzo dużą konkurencję tym sklepom, które miały szansę chociaż przez kilka lat pohandlować czymś i, i się wykazać i pokazać. Więc dużo się na tym rynku zmienia i faktycznie się bardzo obawiam takiej monopolizacji. Bo cudownie, że jest Rossmann, uwielbiam Rossmanna, gdyby nie Rossmann, to całej tej, tego filmiku by nie było. I uwielbiam Hebe i naprawdę uwielbiam wszystkie te większe e, sieciówki z racji tego, że one są łatwo osiągalne, mają świetne ceny, więc to jest potrzebne jak najbardziej i, na, i pomocne. No nie oszukujmy się, fajnie też wejść do Rossmanna i poza y, kosmetykami, chemią, chemią kupić worki na śmieci, nie wiem, tam jeszcze są jakieś suplementy, zdarzało mi się kupować kiedyś płyny do soczewek, jakąś kroplę do oczu. Po prostu jest to taki sklep, w którym jest się w stanie zrobić w miarę pełne zakupy, a że często też jest w takich lokalizacjach, gdzie jest jakiś sklep spożywczy, to dało się zrobić y, sprawnie pełne zakupy. Niemniej jednak warto jest pamiętać, że tak naprawdę zarówno Rossmann, Hebe, wchodzący D M do nas, no to wszystko jest kapitał zagraniczny. A jednak te małe, lokalne drogerie to jest, to są polscy przedsiębiorcy, to jest możliwość wsparcia naszej gospodarki, naszego rynku. Nie będę wchodziła w politykę, nie bójcie się. Niemniej jednak chciałabym szczerze zachęcić, że jeżeli macie w swojej okolicy takie mniejsze drogerie, to żeby tam zajrzeć, bo sądzę, że możecie się naprawdę pozytywnie zaskoczyć ofertą punktów, te, tych produktów, które tam są. Bo bardzo często te drogerie wciąż one starają się jednak konkurować z tymi dużymi sieciami, przegrywają tą walkę, niestety, mówię to z bólem serca i dlatego też chciałam na to zwrócić uwagę, bo to wasze zainteresowanie i wasze chociażby kupienie jakichś, nie wiem, nawet chusteczek, papieru toaletowego, płatków kosmetycznych, to już sprawia, że kapitał jest oddawany w ręce polskiego przedsiębiorcy. Oczywiście te duże sieci, one też działają tak, żeby przyczynić się do poprawy polskiej gospodarki i, i sytuacji polskiej na rynku, no bo dają pracę Polakom, tak jak najbardziej. Niemniej jednak myślę, że warto jest tak chociażby dla samej siebie wiedzieć, co jest innego, co może być innowacyjnego i porównywać też ceny, bo o ile przykładowo weźmy Rossmanna, ma swoje świetne, fantastyczne promocje, tak, ale żeby była dobra promocja, no to na niektórych kosmetykach cenę zdarza się, że ma troszkę zawyżoną, jak ten kosmetyk w danej promocji nie jest. A może się okazać, że w tej lokalnej drogerii Dany kosmetyk jest cały czas w naprawdę dobrej cenie. Także zachęcam do odkrywania lokalnych, małych sklepików i mam nadzieję, że będziecie zadowolone z tych poszukiwań. Dzień Matki Boskiej Pieniężnej, uwielbiany przez wszystkich. Nie kumam, ale nie wszystkie jesteśmy takie same. No i ogólnie wiecie, całkiem dwa różne światy, dwa różne podejścia. Oczywiście filmik był typowo robiony humorystycznie, bazował na totalnej e, takiej stereoty-, stereoty-, stereotypizacji, stereotypizacji podejścia kobiet i urody beauty. Słuchajcie, znam pewnego mądrego, światłego człowieka, który powiedział piękne zdanie, że na niczym się tak nie zarabia, jak na zdrowiu, jedzeniu i kobiecej próżności. Więc oczywiście, że ten filmik bazował na takim stereotypowym podejściu do tego, że kobieta, kosmetyki, pieniądze i to zawsze jest, wiecie, złe połączenie. E, oczywiście, że nie wszystkie jesteśmy takie same ym, i mam szczerą nadzieję w ogóle, że troszeczkę, nie wiem, e, gdzieś zmieni się sposób myślenia wielu osób o tym, co jest trendy. I to jest też na przykład taki mój plan na to, co chcę robić dalej ze swoim ogólnie, nie wiem, życiem, podejściem do życia. Bo fajnie jest kupować w sieciówkach. I nie mówię tylko już w tym momencie na przykład o kosmetykach, ale też ubrania. Fajnie jest kupować w sieciówkach, bo to jest dość bezpieczne, że faktycznie to się sprawdzi w tym sezonie, to jest modne, to jest popularne i dlatego to jest w tej sieciówce. Tylko yy, czasem warto jest się zastanowić właśnie, co chcemy ubrać, jak się chcemy wyróżnić, co jest naszym stylem, co podkreśla naszą osobowość. W kontekście kosmetyków, czy dany trend, który teraz jest, rzeczywiście jest dobry dla naszej skóry. Przez wiele lat mocnym trendem i myślę, że wciąż bardzo mocne na rynku są kwasy. Wiem, że na przykład mojej skórze kwasy bardzo nie odpowiadają, moja skóra tego nie lubi. Więc nie staram się na siłę dopasować do tego trendu, chociaż wiem, że z całą pewnością zyskałabym mnóstwo nowych obserwatorów, gdybym zaczęła pokazywać, jak dobierać kosmetyki z kwasami w pielęgnacji domowej. Mm, więc staram się na przykład tego nie robić, tylko żyć w zgodzie ze swoją skórą, bo uważam, że to jest dużo ważniejsze niż chęć pokazania się i zaszpanowania. Dobranie tak produktów pielęgnacyjnych, żebym była w zgodzie ze swoją skórą. I tego też Wam, bym Wam życzyła, żebyście umiały znaleźć te substancje aktywne, te sposoby pielęgnacji, które będą dobre dla Was, bo właśnie my nie jesteśmy wszystkie od jednej linijki i to jest też coś, co się fajnie zaczyna wyłamywać i jest coraz częściej zauważalne w naszym społeczeństwie, że kobiety, nie tylko kobiety, ale myślę, że wśród kobiet najbardziej to widać, zaczynają mieć różne podejście do tego, co chcą robić ze swoim życiem dalej. Bo kiedyś każda kobieta po skończeniu szkoły wychodziła za mąż, rodziła dzieci, miała jakąś pracę i sobie tak żyła. I się na przykład zazwyczaj nie było rozwodów albo gdzieś tam sporadycznie.
Teraz nie ma wstydu, że ktoś w młodym wieku nie wie, jakie chce wybrać studia, albo że nie pracuje w pierwszej pracy aż do emerytury, tylko zmienia pracę. Ktoś chce podróżować, ktoś chce się realizować jako mama, a ktoś chce się realizując, opiekując się zwierzakami czy mając rośliny. I to wszystko jest okej, a ktoś na przykład wciąż, nie wiem, nie znalazł swojej ścieżki życia, nie udało się znaleźć komuś partnera lub ma partnera, którego ktoś inny, nie wiem, z rodziny nie akceptuje. Po prostu jest taki misz-masz i, i jesteśmy tak różnymi osobami, że mam teraz nadzieję, że troszeczkę zaczniemy odkrywać tę różnorodność, jeżeli chodzi o kosmetyki, wybór czegoś, co podkreśla naszą osobowość. I mm, podążając za, czekajcie, który to taki znany youtuber, mam jego twarz przed oczami, ale zapomniałam imienia, tu Wam się wyświetli. Ostatnio powiedział bardzo ciekawe zdanie właśnie na temat tego, że nadchodzą ciekawe czasy, bo ma wrażenie, że za jakiś czas na YouTubie i ogólnie w mediach społecznościowych nie będzie już takiego pozerstwa, szpanowania pieniędzmi. Też wyczuwam taki trochę vibe, że to może iść w tę stronę, bo jesteśmy wszyscy coraz bardziej ekologiczni, coraz bardziej podkreślamy swoją osobowość, swoje zdanie, swój charakter. Bardziej patrzymy na siebie niż żeby się pokazać, co inni na nasz temat powiedzą. Więc mam też nadzieję, że troszeczkę ten marketing zluzuje i przestanie cały czas nam poddawać, że mamy robić to, bo to jest w modzie, teraz to jest trendy i teraz taka metoda jest w trendzie, więc to mamy robić. Nie. Skupmy się na indywidualizmie. Taki właśnie jest głupi ten naród. Jeżeli ktoś wysnuwa tak daleko idącą teorię na temat tego, że jakaś randomowa laska nagrała jeden kilkusekundowy filmik i wrzuciła go w net i na podstawie tego jednego filmiku oceniamy cały naród, to kto tu jest głupi? Albo przynajmniej o małym rozumku. No a ja się pytam, kochanie, kupić ci jeszcze perfumy, są na promocji i później płacę sto siedemdziesiąt euro przy kasie. No właśnie, myślę, że to jest piękna klamra tego wszystkiego, o czym dzisiaj powiedziałyśmy. Rzeczywiście łatwo jest się w świecie kosmetycznym zatracić, wiele rzeczy nas intryguje i ciekawi, ale nie ma w tym, myślę, niczego złego. Najważniejsze znaleźć wypośrodkowanie, co jest potrzebne. Jeżeli jest kosmetyk, który ktoś lubi, tak jak tutaj podejrzewam perfumy, ktoś używa systematycznie, a są na promocji, no to grzechem nie skorzystać. Oczywiście każdy z nas patrzy na to, żeby kupić coś w dobrej cenie. Więc nie ma w tym absolutnie niczego złego, czasami tak się zdarza, a sądzę, że kupowanie na promocjach, rozmyśl, tylko takie wiecie, rozmyślne kupowanie na promocjach, nie na pałę, bo coś jest w promocji, a to wezmę i zobaczymy, czy zużyję, tylko jest kosmetyk, który lubię, po który sięgam systematycznie i wiem, że go zużyję, no to kupię wtedy na przykład, nie wiem, na promocji dwa, trzy opakowania na zapas.
To jest przecież świetny sposób na mm, planowanie swojego budżetu domowego i w tym absolutnie nie ma niczego złego. Może jednorazowo się wyda troszeczkę więcej, ale w perspektywie czasu rozkłada się to na naprawdę korzystną cenę. Grzechem jest nie korzystać, zwłaszcza. Zwłaszcza, że osobiście mam takie trochę wrażenie, że ze względu na to, że ten przemysł kosmetyczny i marketing kosmetyczny pomimo ciężkiej sytuacji rynkowej wciąż jest dość mocno rozbuchany, że powiem tak kolokwialnie, to producenci kosmetyków i jacyś właściciele drogerii, osoby ustalające ceny, widzę, że oni wiedzą, że mogą sobie postawić na to, żeby dać jakąś cenę za produkt zawyżoną. Zawyżają ceny. Zawyżają i dzięki temu mogą być potem takie hiperpromocje jak minus czterdzieści procent, minus pięćdziesiąt procent co chwilę, bo mam wrażenie, że w tych dużych sieciach no co chwilę są jakieś takie duże promocje i upusty. Słyszałam taką teorię, osobiście nie wiem, możecie mi napisać, czy to jest prawda. Teoria ta brzmi, że yy, na przykład w Niemczech ceny są stałe i są atrakcyjne w porównaniu do zarobków, jakie są w Niemczech, a nie ma tak dużych promocji jak przykładowo minus dwadzieścia, minus trzydzieści, minus czterdzieści, minus pięćdziesiąt. Właściwie, no nie wiem, w ciągu każdego miesiąca jest jakaś taka duża promocja na jakąś daną grupę w różnych drogeriach. W Polsce. A w Niemczech podobno na przykład, że tego nie ma, że za granicą tego nie ma, że podobno Polacy, prawdopodobnie ze względu na to, że u nas były czasy P R L, nic nie było, a potem był boom, lata dziewięćdziesiąte, zachłyśnięcie się tym zachodem, że Polacy chcieli kupować produkty z zachodu, chcieli też się poczuć przynależni do tego otwartego świata i też chcieli mieć te produkty, które tam były standardem, to bardzo na Polaków ym, działały te promocje i dlatego to jest w Polsce rozdmuchane aż do takich standardów, do takich rozmiarów i dlatego u nas te promocje takie wielkie są bardzo popularne, a na zachodzie nie. I u nas są często zawyżone ceny, tylko są potem mocno upuszczane do jakiejś takiej w miarę sensownej ceny, bo żebyś wyglądało, że to jest promocja. Jeżeli macie jakieś tutaj doświadczenia, opinie, obserwacje, możecie mi napisać, czy to jest prawda, bo to jest taka teoria, którą ja słyszałam. A wiem, że wśród Was są obserwatorki moje, które mieszkają za granicą, więc chętnie poznam Wasze zdanie. Niemniej jednak rzeczywiście widzę to też, że często w Polsce te promocje są duże, polujemy na te promocje i, i przez to niektóre ceny, mam wrażenie, że są stanowczo zawyżone, no bo jeżeli wchodzi jakiś produkt do drogerii i nie ma promocji na start, jakby na zapoznanie się, przetestowanie, czy to jest fajny kosmetyk, a potem o, wracamy do standardowej ceny, taka jaka ma być, no kupiłeś sobie w promocji, ale teraz chcesz kontynuować, bo przekonałeś się, że to jest dobry kosmetyk, przekonałaś się, no to kup go już w pełnej cenie, no bo za tą ceną idzie jakość. To u nas jest inaczej. Wychodzi nowa seria, posiedzi w drogerii miesiąc, w jakiejś tam wysokiej cenie, na przykład sześćdziesiąt złotych za podkład, a potem następuje promocja, gdzie ja jestem w stanie kupić sobie ten sam podkład za trzydzieści złotych. No to czy ten podkład, skoro widzę, że systematycznie się pojawia na promocji za trzydzieści złotych, to czy rzeczywiście on jest warty tych sześćdziesięciu, skoro komuś się opłaca robić co jakiś czas tą, i to tak dość często tą promocję, że on jest za trzydzieści złotych. Słyszałam też, nie wiem, czy to jest prawda, ale tak słyszałam, że niektóre firmy, nie, przepraszam, to nie firmy, tylko że państwo polskie, jakiś urząd, yy, odnośnie tych promocji jest taka regulacja, że produkt, żeby był na promocji, to najpierw musi przez przynajmniej miesiąc postać na półce w, pełno, w tej pełnowartościowej cenie. I dopiero po miesiącu, jak jest w sklepie, to dopiero można dać jakąś tam promocję na niego. I że to stąd prawdopodobnie wynika, że nie może być taka promocja na start, tylko najpierw musi być pełna cena, a potem się nagle robi jakaś taka super, hiper niska cena. No ale te różnice po prostu w tej cenie, to jaka jest wartość, bo jeszcze, no tak mi się wydaje, jak producent powiedzmy da minus dziesięć, no maks minus dwadzieścia, no to wiadomo, no minus dwadzieścia, no to producent i sklep na tym tracą, że dają taki upust, nie? To nie, po prostu co ja nie wejdę do jakiejś drogerii, to zawsze trafiam, że jest jakiś A minus czterdzieści, A minus pięćdziesiąt, no minus trzydzieści, a tu się, nie wiem, jakiś tusz do rzęs trafi, a tu się podkład trafi, a tu się żel pod prysznic trafi i po prostu wystarczy, że ja wejdę do drogerii po chusteczki i zawsze się okaże, że ja sobie coś wezmę, bo, bo potrzebuję, a jest w dobrej cenie, no to wezmę często na zapas. Bardzo kontroluję swoje wydatki na kosmetyki, więc u mnie się nie robią przeogromne zapasy, ale yy, zdaję sobie totalnie z tego sprawę, jak łatwo jest kupić sobie coś w nadmiarze, bo sama się czasem na tym łapię, że mam coś w ręce i nad tym myślę, że chcę, ale zastanawiam się, czy na pewno w tym momencie jest Ci to potrzebne i czy ta cena, która jest nie w promocji, tylko regularna, czy naprawdę ona się aż tak różni, że musisz to wziąć, no bo wiecie, jeżeli kosmetyk na przykład jakiś kosztuje dwadzieścia złotych, a nagle jest, nie wiem, po piętnaście, siedemnaście, no to naprawdę czy te kilka złotych mi zrobi różnicę? Nie, więc nie kupuję. No ale jak już jest duża promocja, tak jak Wam wcześniej powiedziałam, sześćdziesiąt a trzydzieści, to już jest w mojej opinii duża promocja. No to wtedy rzeczywiście yy, decyduję się na zakup. No i tak nas te wszystkie promocje otaczają i łapią, wyłapują, żebyśmy jednak dokonały w tym dniu tego nieplanowanego zakupu. Dziękuję Wam bardzo serdecznie za oglądanie tego filmu, za tak świetny odbiór tego filmiku humorystycznego. Nie spodziewałam się, że tak bardzo przypadnie Wam do gustu. Widziałam tam dużo ciepłych słów, także cieszę się, że mogłam poprawić Wam humor. I cóż, widzimy się już niebawem w kolejnym filmie. Do zobaczenia! Dajcie znać, jakie Wy macie przemyślenia na temat tych wszystkich tematów, o których dzisiaj rozmawiałyśmy. Do zobaczenia! Cześć!